Mamy słowo na K, na P, na H. Co jest najsmutniejsze, że te wulgarne, okropne słowa używane są nawet w takich sytuacjach życiowych, w których emocje są nieobecne.
Na wiadomości. Plan Dudy, czyli więcej pieniędzy dla Polaków. Nielegalni imigranci zagrażają Unii Europejskiej. Bon turystyczny, czyli dodatkowe 500 zł na każde dziecko.
Termin realizacji bonu upływa z końcem przyszłego roku. Można będzie go wykorzystać u operatora z katalogu bazy turystycznej, czyli w hotelu, pensjonacie, biurze podróży czy u organizatora kolonii lub obozów dla dzieci. Trzeba będzie o tym poinformować przy rezerwacji, zakwaterowaniu lub wykupieniu usługi.
Chęcią z nich skorzystamy. Może one też będą w jakiś sposób gospodarkę ratować teraz zrujnowaną przez tego koronawirusa.
Pan pomógł. Przetrwaliście? Daliśmy radę, ale w dużej mierze dzięki panu tak to sobie musimy otwarcie.
Zbliżyć Polskę do poziomu życia na Zachodzie mają inwestycje z planu Dudy. Dotychczasową pracę obozu rządzącego kwestionuje Rafał TRZASKOWSKI.
I jeżeli zadacie Państwo pytanie, gdzie są te wielkie inwestycje, które obiecywano, ich po prostu nie ma.
To oczywiście nieprawda.
Od 2016 roku rozpoczęto prace przygotowawcze do budowy rekordowej liczby kilometrów dróg krajowych i autostrad. Oddane w latach rządów PO-PSL i ogłoszone wtedy przetargi znalazły się w programie budowy dróg krajowych ogłoszonym przez rząd Prawa i Sprawiedliwości w 2007 roku. Rafał TRZASKOWSKI domaga się wstrzymania strategicznych inwestycji, takich jak budowa Centralnego Portu Komunikacyjnego i przekop Mierzei Wiślanej. TRZASKOWSKI po objęciu funkcji prezydenta Warszawy wycofał się z wielu zapowiadanych wcześniej inwestycji.
Bardzo źle oceniam jego rządy w Warszawie i w ogóle Platformę Obywatelską.
Wyborcy, którzy spotykają się z Andrzejem Dudą, podkreślają, że spełnił większość swoich obietnic.
Też 300 plus na start, tak, do szkoły.
Wstrzymali handel, sprzedaż ziemi polskiej, lasów polskich. Ukrócili, okiełzali komorników.
Przywrócenie prezesa Kurskiego.
Wielu wyborców nie widzi alternatywy dla dotychczasowej polityki.
Władysław Kosiniak-Kamysz, który podwyższył wiek emerytalny. Jak wiemy, Andrzej Duda ten wiek obniżył.
Nie ma powrotu, proszę Państwa, do czasów, kiedy wbrew protestom podwyższano wiek emerytalny.
Wiadomości.
Ostatniej doby wykryto 599 nowych zakażeń koronawirusem. To najwyższy dobowy wzrost od początku epidemii. Dobra wiadomość jest taka, że zdecydowana większość zakażeń ma miejsce w izolowanych ogniskach epidemii, które są pod kontrolą. Waldemar Stankiewicz.
Od jutra górnicy z 12 kopalń nie pójdą do pracy. To decyzje podjęte przez rząd po spotkaniu z przedstawicielami kopalń. Zatrudnieni pójdą na 3-tygodniowe w 100% płatne postojowe.
To jest dobre, bo to chodzi o to, żeby podtrzymać tę gospodarkę, żeby rodziny górników miały za co żyć.
Chcę podkreślić, transmisji poziomej na Śląsku również nie ma.
Świat robi to samo, ponieważ to zjawisko dotknęło górnictwa na całym świecie. W Indiach zamknięto na 50 dni 22 kopalnie. W Stanach Zjednoczonych zamknięto kilkanaście kopalń na 4-5 tygodni.
W Polsce nie ma zakażeń, nie ma transmisji poziomej na ulicach.
Waldemar Stankiewicz, Wiadomości.
Ponad 60% Polaków uważa, że rząd dobrze poradził sobie w walce z epidemią, a zdania na ten temat nie ma 5% badanych.
Kto to napisał?
Mikołaj Rejn.
Na którym pawilonie on siedzi?
Nie no, przecież on nie żyje.
Co wy mi tu pierdolicie? Nie było ostatnio żadnego śmiertelnego zejścia.
Trwają największe manewry polskiej armii, ćwiczenia. Jakub Wojtanowski.
Ustka, centralny poligon sił powietrznych i wielkie strzelanie. W tym roku pierwsze skrzypce grają marynarze, ale manewry Anakonda mają charakter połączony. Oprócz marynarki wojennej uczestniczą w nich także wojska lądowe, siły powietrzne i wojska specjalne.
Współpraca między poszczególnymi siłami, rodzajami sił zbrojnych, żołnierzami odbywa się w sposób, powiedziałbym, modelowy.
NATO działa i nawet w najtrudniejszych warunkach funkcjonuje sprawnie i zadania podstawowe są realizowane.
Stany Zjednoczone są gwarantem naszego bezpieczeństwa. Nad Wisłą stacjonuje blisko 5000 amerykańskich żołnierzy. Przez prezydentów Polski i Stanów Zjednoczonych deklaracji ma się jeszcze zwiększyć.
Obecność amerykańskich żołnierzy pokazała Putinowi, że no nie może w dalszym ciągu liczyć na bezkarność, że NATO to nie jest papierowy tygrys.
To przez to, że Polska wzorowo wypełnia zobowiązania sojusznicze, za co prezydent Donald Trump wielokrotnie nas chwalił. Za oceanem kupujemy też strategiczne uzbrojenie, do którego dostęp mają nieliczni. Supernowoczesne samoloty piątej generacji F-35, system Patriot, a także wyrzutnie HIMARS. Prezydent Andrzej Duda uczestniczył w wideokonferencji z przedstawicielami wiodących europejskich ośrodków analitycznych wśród wielu tematów, m.in. przyszłość polityki europejskiej w kontekście wyzwań związanych z pandemią koronawirusa. Jakub Wojtanowski, Wiadomości.
Dlaczego Rafał Trzaskowski zrezygnował ze słowa uczciwość? Przedwyborcze sondaże nie pozostawiają wątpliwości. Najwyższym poparciem wśród Polaków cieszy się prezydent Andrzej Duda. Do hipotetycznej drugiej tury głosowania wejść mógłby jeden z polityków opozycji, Maksymilian Maszenda.
Wszystkie wyborcze sondaże wskazują obecnie, że walkę o drugie miejsce w prezydenckim wyścigu stoczą Szymon Hołownia, Władysław Kosiniak-Kamysz i Rafał Trzaskowski.
I Rafał Trzaskowski, nie odbiera mu dobrych intencji, ale nie gwarantuje zakończenia wojny polsko-polskiej.
Nawet na tak subtelny atak szefa ludowców na kandydata Koalicji Obywatelskiej natychmiast odpowiedział patron Trzaskowskiego. Donald Tusk przypomniał o wieloletnich rządach PO-PSL zakończonych wyborczą porażką, po której obie partie do dziś się nie podniosły.
Drogi Władku, masz pełne prawo do satysfakcji i dumy z naszych wspólnych ośmioletnich rządów.
A Władysław Kosiniak-Kamysz nie tylko był długie lata w rządzie PO-PSL, ale i przeprowadził wyjątkowo negatywnie odbierane reformy, między innymi emerytalne. Ale to już przeszłość. Teraz w rodzinie PO-PSL rozgorzał polityczny konflikt. Zaostrza się także spór pomiędzy Rafałem Trzaskowskim i Szymonem Hołownią. Ten kandydat według części sondaży ma notowania zbliżone do kandydata Koalicji Obywatelskiej.
Dotąd, gdy rządzili, a rządzili, nie byli jakoś w stanie tego zrobić.
Skąd taka zacięta rywalizacja wśród opozycyjnych kandydatów na prezydenta? Wszystko przez to, że to wcale nie kandydat dubler Koalicji Obywatelskiej ma największe szanse w starciu z prezydentem Andrzejem Dudą. W hipotetycznej drugiej turze głosowania to Rafał Trzaskowski wypada gorzej niż Hołownia i Kosiniak-Kamysz.
Rafał Trzaskowski jest kojarzony z planem Rabieja. To jest człowiek radykalnej lewicy.
Jeszcze niedawno przekonywany, że najlepszym prezydentem Polski byłaby Małgorzata Kidawa-Błońska.
Dziękuję bardzo.
Chwilę później opuszczona nawet przez partyjnych kolegów. Maksymilian Maszenda, Wiadomości.
Sztab Rafała Trzaskowskiego zaprezentował dziś hasło wyborcze. Padają oskarżenia o plagiat, bo różni się ono zaledwie jednym słowem od hasła świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Więcej w relacji Marcina Tulickiego.
Szanowni Państwo, nasze hasło to silny prezydent, wspólna Polska.
To hasło Rafała Trzaskowskiego zaprezentowane dziś przez jego sztab. Komentatorzy szybko zwrócili uwagę, że to plagiat hasła Lecha Kaczyńskiego z kampanii z 2005 roku. Różni się zaledwie jednym słowem. Z hasła Lecha Kaczyńskiego „Silny prezydent, uczciwa Polska” Rafał Trzaskowski usunął słowo uczciwa i zastąpił je słowem wspólna. Tu też sztabowcy Trzaskowskiego nie wykazali się inwencją. Wspólna Polska to hasło innego prezydenta, Aleksandra Kwaśniewskiego. Ta wypowiedź partyjnej koleżanki Rafała Trzaskowskiego.
Nie jesteśmy gotowi na polityka zupełnie uczciwego.
Pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego dziwi tym bardziej, że to właśnie pod rządami Rafała Trzaskowskiego w stolicy zlikwidowano ulicę Lecha Kaczyńskiego.
przemianowując ją na Aleję Komunistycznej Armii Ludowej. Trzaskowskiego wspiera też znana z politycznego zaangażowania Gazeta Wyborcza.
Zna ktoś tego skurwysyna?
W jednym z wydań dziennika opublikowano nawet kartę do zbierania podpisów na Trzaskowskiego oraz listę punktów, w których można je złożyć.
Dobra. Obserwujcie go.
Nie dziwi zatem, że stołeczny ratusz, którym zarządza Trzaskowski pieniędzmi warszawiaków, hojnie wspiera Gazetę Wyborczą. Sobie media Trzaskowski wspiera, inne chce likwidować. Swoją kampanię zaczął od gróźb pod adresem dziennikarzy Telewizji Polskiej. Zapowiedział likwidację Wiadomości. Na celowniku elity wspierającej Rafała Trzaskowskiego są nie tylko niezależni dziennikarze. Pogarda dotyka także Polaków, którzy odważyli się myśleć i głosować inaczej niż oczekują celebryci. Trzaskowski krytykował też program 500+. Dziś, gdy Polacy próbują zapytać go, kiedy zrezygnuje z prowadzenia antyspołecznej i antyrodzinnej polityki.
Ale ja pytania zadaję, mogę zadawać pytania.
Kończy się tylko na próbach. Marcin Tulicki, Wiadomości.
Imigranci demolują centrum Brukseli i okradają sklepy. W tym Polska wraz z 6 innymi państwami członkowskimi stanowczo sprzeciwiła się przymusowemu przyjmowaniu imigrantów. Magdalena Wierzchowska.
To zdjęcia z Brukseli. Tak imigranci w cudzysłowie okazują solidarność z protestującymi w Stanach. Europa nadal nie poradziła sobie z kryzysem migracyjnym, a kolejne propozycje Brukseli nie przynoszą skutecznych rozwiązań. Komentatorzy zwracają uwagę, że egzaminu z odpowiedzialności nie zdał też rząd koalicji PO-PSL, który chciał sprowadzić do Polski nawet kilkadziesiąt tysięcy nielegalnych imigrantów z Afryki Północnej i Bliskiego Wschodu.
Kiedy ja negocjowałem kwestię uchodźców i wpuszczenia uchodźców do Polski.
W 2015 roku Rafał Trzaskowski był wiceszefem polskiej dyplomacji. Ówczesny polski rząd zgodził się na przymusową relokację uchodźców do Polski.
Kiedy ja negocjowałem kwestię uchodźców i wpuszczenia uchodźców do Polski.
Pomimo sprzeciwu większości Polaków, ówcześnie rządzące elity parły do wykonania planu ułożonego w Brukseli. Dni później Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory i postawa nowego rządu doprowadziła do zablokowania obowiązkowych mechanizmów relokacji. Anna Wierzchowska, Wiadomości.
Gościem Wiadomości jest dzisiaj szef gabinetu prezydenta, profesor Krzysztof Szczerski. Dobry wieczór, panie ministrze.